Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
O, gołąbek pokoju przeleciał. Dzień dobry kochanemu Państwu. Siedzę sobie na ławeczce, <laughs> przepraszam, w stolicy Katalonii. Takie będzie dla dorosłych teraz bardzo. Wymyśliłem krótką zajaweczkę taką. Witajcie w Barcelonie, słoń zagra na ogonie, a jeśli mu nie zagra, to pozostanie wiagra. Ale to Maciek jak usłyszał, od razu strawestował. Witajcie w Barcelonie, słoń zagra na ogonie, a jeśli mu nie stanie, poprosi zaraz panie. Panie i panowie, przed państwem tekst, który wykombinowałem osobiście i nie zawaham się go teraz użyć. Myślę, mogą państwo sobie podłożyć tam cokolwiek. Posłuchajcie. Na straganie. Na straganie w dzień sejmowy takie słyszy się rozmowy. Może pan nas dzisiaj poprze? Co pan na to, panie Koprze? Nie ma mowy, kalafiorku, ta ustawa to kot w worku. Szans porozumienia nie ma. A to całkiem nie na temat, w dyskurs wtrącił się Szczypiorek. Kandyduję w samą porę, jestem tym, co się odważy znieść monopol tamtych warzyw. A to czub, westchnął Bób. Rzecze kalarepie dynia, gdzie jest rzepa? A to świnia, jeśli zechce owa dama, może się podłożyć sama. Wstrzymaj ten swój jad, kochanie, już jej nie ma na straganie. A co, jędzę diabli wzięli? Wyjechała do Brukseli. Wtem zieleniak z boku woła. Wsi spokojna, wsi wesoła, wsi rodzinna na bok kanty, myśmy są koalicjanty. Już nie powiem więcej nic ja. Wiwat z każdym koalicja. A to czub, westchnął Bób. Skądś kartofel wnet przykicał. Dziś kolejna miesięcznica. Jako żem naczelna bulwa, muszę iść. Wpierw lać. O kurwa. Głos pogonił go fasoli. Co też bulwa mi pitoli? Z grządki napływają głosy, że już pana mają dosyć. To zapewne zła marchewa takie plotki w krąg rozsiewa. Czuję świerzb na prawej dłoni, by marchewę znów pogonić. A to czub, westchnął Bób. Na sam koniec obrad owych, w ten zwyczajny dzień sejmowy do kapusty kwestia pada.
Czemu pani nic nie gada? A kapusta rzecze smutnie, po co spory, po co kłótnie, po co wasze swary głupie? Wszak i tak jesteśmy w zupie. Kartka z kalendarza, 28 marca. I jadą, no cholery. 28 marca, piątek, imieniny obchodzą Aniela i Jan, a także Aleksander, Doroteusz, Gedeon, Guntram, Ingberg, Joanna, Kastor, Krzesisław, Krzysław, Malachiasz, Malcolm, Pryskus, Renata, Rogacjusz i Rogat. Wszystkiego najlepszego, kochanym Państwu życzę. Nietypowe święta mamy Dzień Chwastów, Dzień Żelków, Międzynarodowy Dzień Bez Kłamstwa. No, przysłowie na dziś. Gdy chcesz poznać pogodę w czerwcu roku tego, uważaj, jak będzie w Jana Damasceńskiego. Cycat dnia niekoniecznie, za to gra półsłówek zdecydowanie. Darek Rybak, no po prostu skarbnica najrozmaitszych gier. Dzisiaj w ramach Bącika Kasi zaprasza i dzisiaj będzie piła w klanie. Ja nie mam akurat. Dziękuję Państwu uprzejmie. Widzimy się z całą pewnością jutro.